Słowianie nigdy nie chodzili do roboty. Oni mawiali, że robota jest dla robotników, rabów, sług. Słowianie zawsze się trudzili, ponieważ zawsze wkładali dusze w owoce swojego trudu. Wszak nasz język jest bardzo bogaty. Przypomnijcie sobie Związek Radziecki. Co było na plakatach? Sława trudowi. Nikt nie pisał słaba robocie. My sławimy trud. Dostatek dzięki trudowi. Mawiało się, że ludzie się trudzą. Sługa zawsze mechanicznie wypełnia jakieś działania. A człowiek, który się trudzi, zawsze myśli. On wkłada duszę w owoce swojego trudu. Zauważcie taką rzecz. Dziadek wziął do ręki siekierkę i wykonał taboret, skrzynię albo kołyskę. On włożył w nie duszę i miłość. I takie skrzynie lub kołyski stoją u nas przez wieki. U nas w domu jest taka kołyska. Nikt już nawet nie wie, ile ona ma lat osiemset czy dziewięćset dębowa kołyska. W tej kołysce spała moja prababcia, a także mój dziadek, gdy byli maleńcy. To nieduża kołyska, Nie niezbyt wysoka. Ja w niej spałem, moje dzieci w niej spały i wnuczki także. Prawdopodobnie będą spać w niej prawnuki. A więc przodek włożył w nią duszę i miłość. A to, co dziś wykonuje się mechanicznie, to nie powstaje w twórczym natchnieniu. To jest właśnie efekt roboty. Na tym naklejona jest kartka, że gwarancja 12 miesięcy. A czy ten taboret będzie służył te 12 miesięcy, to tak dokładnie nie wiadomo. Być może zepsuje się po pół roku. No i macie wyjaśnienie pojęcia robota.